Od 1 czerwca szpitale tczewskie przyjmują wszystkich pacjentów, nie tylko tych z koronawirusem. Placówka przestała być szpitalem covidowym.
Zgodnie z decyzją wojewody do końca maja byliśmy szpitalem covidowym. Od 1 czerwca tym szpitalem covidowym już nie jesteśmy, także zaczęliśmy przyjmować pacjentów niecovidowych na zabiegi, na oddział internistyczny, pediatrię, OIT i ginekologię. Także jesteśmy już odmrożeni.
Czy są jakieś specjalne procedury, czy pacjenci, którzy przychodzą na planowane zabiegi, nie wiem, muszą na przykład się wymazać?
Stosujemy na razie takie zasady, czyli wywiad plus wymazanie u pacjenta przed zabiegami planowymi. Mażemy wszystkich pacjentów, którzy pojawią się w izbie przyjęć, tymi szybkimi testami, tak żeby jak maksymalnie wyeliminować możliwość infekcji wewnątrz szpitala.
Obecnie sytuacja epidemiologiczna w kraju jest dobra albo nawet i bardzo, jeśli wierzyć statystykom. Czy jeśli będzie kolejna fala, możemy z powrotem spodziewać się tego, że szpital będzie znowu przekształcony w placówkę covidową?
To jest jakby pytanie do pana wojewody, bo to wojewoda razem z NFZ-em decyduje, jak to będzie wyglądało. Natomiast z punktu widzenia naszego będzie to trudne do zrobienia, bo wszystkie rzeczy, które przygotowaliśmy na tą drugą falę, wszystkie ścianki, wszystkie śluzy i tak dalej, obecnie zostały rozmontowane, zostały wyczyszczone pomieszczenia, te, które były zniszczone, zostały wymalowane. Częściowo jeszcze, że tak powiem, tego dokonujemy, ale dla nas to będzie znowu jakiś, myślę, tydzień, 2 tygodnie, żeby znowu się przekształcić w drugą stronę. Więc finansowo też to będzie duże przedsięwzięcie. Ale mówię, decyzja nie jest moja, decyzja wojewody.
Szpitale tczewskie działały jako placówka covidowa od października ub. roku. W szczycie pandemii placówka była całkowicie obłożona. Obecnie sytuacja epidemiologiczna jest stabilna, a brak zwykłego szpitala bardzo utrudnia życie pacjentom. Ze złamaną ręką czy problemami z wyrostkiem trzeba było szukać pomocy w Trójmieście, Starogardzie czy Malborku.